Zobaczcie, jaki piękny obrazek za mną. Czyżby wracała w końcu normalność? Jestem już w Amsterdamie, jest to mój ostatni przystanek przed przyjazdem do Polski. No i chyba to też dobry czas na podsumowanie. Bo przez ponad miesiąc daliśmy nieźle czadu, <laughs> relacjonowaliśmy całe Euro. Najpierw byliśmy w Moskwie i w Petersburgu. Potem w Sewilli, w Kadyksie, w Kordobie. Potem znowu w Petersburgu. Następnie pojechaliśmy do Budapesztu przez Wiedeń, później do Monachium. Z Monachium jechaliśmy przez Paryż do Londynu. I tak udało nam się potem z tego Londynu jeszcze wyjechać na chwilkę do Edynburga i Glasgow. Czyli zwiedziłem, no, kawał Europy, a jestem teraz jeszcze w Amsterdamie, bo wracam właśnie z Londynu drogą lądową. Jechałem pociągiem Eurostar, który tutaj mnie przywiózł. No i jutro z samego rana jadę właśnie z Amsterdamu przez Hamburg i Berlin do Polski. Kochani, chciałbym Wam serdecznie podziękować za naprawdę wiele różnych komentarzy, lajków, za wszystkie pozytywne głosy, które do nas wysyłaliście. Nawet dostałem parę maili, więc za to bardzo, bardzo serdecznie wszystkim Wam dziękuję. Robiliśmy to z małym naszym zespołem, takim kilkuosobowym, żeby Mistrzostwa Europy były bliżej Was, mimo tego trudnego czasu, żeby pokazać, jak to rzeczywiście wszystko na żywo wygląda z miejsca, więc bardzo serdecznie dziękuję Wam za wszystkie pozytywne głosy, bo było ich bardzo, bardzo dużo. Z tego miejsca też chciałbym serdecznie podziękować firmie OSHEE, która nas wsparła i w ogóle w nas uwierzyła. Współpraca z OSHEE była rewelacyjna, więc ja też bardzo się cieszę, że miałem taką możliwość, żeby wybrać się w ogóle na ten turniej, zobaczyć parę, parę meczów, także bardzo serdecznie wszystkim Państwu zaangażowanym w nasz projekt dziękuję. Nie żegnam się z Wami, mówię tylko na razie do zobaczenia i już za chwilę, mam nadzieję, na Total Sporcie będę mógł Wam zaproponować coś nowego, coś z kolejnych dużych wydarzeń sportowych, także poczekajcie, będzie coś na pewno dla każdego z Was. Raz jeszcze dziękuję serdecznie za to euro i pozdrawiam Was najserdeczniej, jak tylko potrafię, z Amsterdamu.